Halo, halo. Dziś gotowanie na komputerze. Mam plan ogólnie to ugotować takie fajne jajko. I mam jeszcze do ugotowania y, zupkę chińską o smaku y, kur... to znaczy złotego kurczaka. I wielkie podziękowania dla Talona, ponieważ dzięki niemu mogłem zakupić oto ten metalowy kubek i tą zupkę chińską, ponieważ jestem, no nie mam pieniędzy po prostu. No. I bo jedyny kubek, który miałem, to był taki chujowy, emaliowany i on się nie nadawał, bo jak widzisz, to on ma strasznie grubą warstwę farby. No i się po prostu nie nadawał i, i będę gotował na tym czymś. I tu jest y, Intel Core dwa Duo E cztery tysiące pięćset. Kurwa, czy w ogóle kogoś to interesuje? I w ogóle to wyrwałem dwa kondensatory przez przypadek, ale, ale działa jeszcze. Dam po prostu tutaj pastę na procesor świeżą. Wstawię na to kubek, no i go zaleję wodą i wrzucę jajko, niech on się tam gotuje, czy cokolwiek robi się z nim. Ma, miałem zamiar jeszcze coś, jakąś grę na tym odpalić, ale tu nie mam karty graficznej i no i no raczej to gówno to pójdzie, kurwa. Dobra, i teraz to, tylko tu, żeby na te, o. Zajebi. Dobra, teraz i śrubokrętem tu. Dobra, kręci się. Ale czy się ciepły robi? Dobra, i robi się ciepły. Działa. Teraz zobaczę sobie temperaturę tego śmiesznego. I rośnie temperatura chyba. Tak, rośnie cały czas temperatura. Dotknę, sprawdzę, czy się robi temperatura. No, temperatura się temperatuje, więc jest dobrze. I mam tutaj wodę w butelce po napój. Tak napisałem mazakiem. Kurwa. Dobra, jest pięćdziesiąt siedem stopni i tu mam kubek. Teraz wlewam wodę do niego.
I o! I spada teraz temperatura. Wcisnąłem to tymi kulerami śmiesznymi i teraz temperatura, tak, ona spada teraz, tak w sensie robi, waha się na pięćdziesięciu stopniach. E, czekaj, pięćdziesiąt teraz trzy czy pięćdziesiąt jeden będzie z powrotem? pięćdziesiąt jeden jest z powrotem, czyli znaczy, że ona się nagrzewa. A to znaczy bardzo dobrze, że ona się nagrzewa, znaczy, że zajebiście. To już tak stoi, nie wiem, z cztery minuty, temperatura wzrosła o stopień i y, użyję do tego zestawu dysk już znany, rozjebany. Dobra, zdejmuję teraz kulery. I są te bąbelki takie tam na dole. Widać je? O, widać, widać, czyli się grzeje woda. I teraz wrzucę to jajko, tylko nie wiem, czy ono przypadkiem nie sp-, nie, bo dy-, to, ten coś, nie, coś mi na nie spadło, już nie pamiętam. I teraz wsadzę je tu do środka. I woda się w ogóle już ciepło zaczyna robić. No i... Dobra, jest wsadzona elegancko. Tam normalnie jest jajo już i na tym dysku, jeśli dobrze pamiętam, był Windows... Znaczy, ja nie pamiętam dobrze, tylko bardzo dobrze wiem, że tu jest Windows siedem i Save. I mam nadzieję, że się odpali, ale jak system się nie odpali, to pobiorę na tym albo z powrotem Windows, albo pobiorę na tym Linux, ale na Linuxie to nie ma za bardzo co robić, więc nie wiem. No to... I teraz procesor z trzy, je, kurwa, jeden osiemdziesiąt próbuję podkręcić na dwa kropka siedemdziesiąt i mam nadzieję, że mi się to uda. I tu coś mi płacze BIOS, że coś tam, coś tam i chcę zobaczyć, czy zaśmiga, czy nie zaśmiga. Wyłączył się. Włączył się. Wyłączył się. Kurwa. Dobra, teraz e, trochę mniej spróbuję go podkręcić i mam nadzieję, że zadziała po prostu. Bo jak nie, to będzie mi bardzo smutno, bo chcę, żeby szybciej się po prostu nagrzewał. O. Jo, Woda ogólnie to już zaczyna się robić bardzo ciepła. Podkręciłem go na dwa pięćdziesiąt cztery gigaherca z podstawowych jeden kropka osiemdziesiąt, ale niestety muszę go wyłączyć, bo idę zjeść zupę. Zupę o smaku zupę o smaku pomidorowym idę zjeść. I na tym, bo nie ma dysku, w sensie jest dysk, ale nie ma systemu, zainstaluję pendrive'a o kolorze czarno, złoto, zielono, czerwonym.
Mianowicie cena prezerwatywy może sięgnąć trzydziestu trzech złotych za sztukę, a więc miłość staje się luksusem.
Pojebane. Dobra. Się chwilę tu porobiło i tak wygląda jajo. I powiem szczerze, że ta woda nawet ciepła jest. I na pendrive y, żółto, złoto, zielono, czerwono, czarny się pobrał Windows siedem profesjonalny. Taki pendrive śmieszny. Go baja. A, i mówiłem, nie wiem czy mówiłem, yy, podkręciłem ten procesor do tych dwa pięć cztery z jeden, no kurwa, ja to mówiłem, co ja pierdolę, ale śmieszne jaja w ogóle. Wow, wow. Bób menu. Dawaj, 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 dawaj. Klikał. Uspchd. Mam taki termometr od pompy. Instaluje się Windows już jakiś czas i zaraz sprawdzę. Co? Na wierzchu ma coś tam czterdzieści kilka, a tam myślę, że jest więcej, bo tam są te bąbelki na dole. I zostawię, myślę, że te jajko to jeszcze tak na pół godziny, tak myślę, godzina pół. Kurwa. Jak się... Bo... Kurwa. Próbowałem trzy razy zainstalować Windows, ale był uszkodzony kabel od dysku. I ten Windows się po prostu... Kurwa, tego no.
Yy, jest aktualnie pięćdziesiąt jeden i pięć dziesiątych stopnia. I jak ciężko jest znaleźć przeglądarkę na Windowsa siedem, to jest pojebane naprawdę, bo próbowałem odpalić O C C T, ale on potrzebuje Net Frameworka cztery i próbowałem pobrać Thorium, no to kurwa popierdolone, jakieś spierdolone jest wszystko, nie wiem. Głodny jestem w ogóle. To się nie nagrało, ale yy, wcześniej było... Teraz jest y, sześćdziesiąt cztery stopnie, ale wcześniej było włączone O C C T i było osiemdziesiąt coś. Jajko się gotowało y, jakieś dwie i pół godziny, bo no, stało się po prostu i się gotowało. I teraz trzeba je odlać z wody. O kurwa, ciepła. Czekaj, jak to odkleić ten termometr pierdolony? Tylko po prostu go zabiorę. Komputer dziwnie syczy, postawiłem z powrotem, żeby się po prostu nie wyłączył od temperatury. I teraz wyjmę jajko, bo odlałem już wodę. O, się tak wyłączył. Mm, dobra. Ty, zrobiło się chyba. Pa, pa! Białe! Ścięło się! Czekaj, obiorę. Ubrałem chujowo, ale jest i w środku jest żół-, żółte jest i nawet twarde. Czekaj. Zajebiste w chuj. Nie wiem, czy on się wyłączył od zwarcia, czy się wyłączył od przegrzania. Bo woda poleciała na niego. Działa, kur... Yy, minęło z dziesięć minut i niestety muszę potwierdzić, że mój termometr jest do wyjebania, bo czu-, czuję tu palcem, że tu na sto procent nie ma czterdziestu stopni, tylko jest więcej. I teraz zmieniła się zupka chińska, bo byłem głodny i tamto ojebałem, więc teraz będzie pięć smaków. Zupka już została załadowana do tego. Wymieszam to teraz. Trochę.
Trochę, trochę. I czuję, że woda jest ciepła. Przykryję to teraz tymi kulerami, żeby to trochę dociążyć. Żeby... Kurwa, co żeby? Żeby to dociążyć po prostu. Tak, o, jeszcze coś zaraz jak znajdę, to położę, żeby to się jak najbardziej nagrzało i żeby tak na nie wiem ile zostawić muszę tą zupkę, z dziesięć minut może. Dobra, dobra, teraz zupa chińska jest czterdzieści stopni. Odpaliłem ten śmieszny program taki i tak za... Jak zrobić tak z osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt, to wtedy... Nie no, dziewięćdziesiąt się raczej nie zrobi, jak będzie tak siedemdziesiąt osiemdziesiąt, to no wtedy tego. Zaczął się już wyłączać, jak już w sensie tutaj wezmę, odpalę go. O, to się już się zaczął w sensie, wiesz, robił, robił taką i przestał tak robić. I myślę, że zupa jest już gotowa, że termometr pokazuje niby czterdzieści sześć, ale pewnie jest więcej, bo tak po dotyku nawet kubka to jest z pięćdziesiąt. I jestem ciekawy naprawdę, czy to się zrobiło w miarę dobrze. Kurwa, i weź to zdejmuj wszystko po kolei. Na tym normalnie, zobacz, widzisz te kropelki? Nie widać, ale makaron napuch. Normalnie napuch makaron, czyli... Czekaj. Zrobiło się. Zajebisty. Zrobiło się normalnie, ciepłe jest. Jest ciepłe. W sensie nie gorące, ale jest ciepłe. I trochę tu zostało, ale powiem, że ogólnie jak masz komputer, to nie używaj tego, bo po chuj ci to. Możesz wykorzystać te ciepło do gotowania albo jajka, albo właśnie takiej śmiesznej zupki chińskiej o smaku y, pięciu smaków. No, to polecam, zamiast marnować te ciepło, to ugotuj sobie jajko albo makaron.